W Legionowie nowy trener i tak naprawdę bardzo szybki debiut w Białobrzegach z Pilicą. No, te spotkanie tak naprawdę niedobrze się zaczęło, ale się bardzo dobrze skończyło. Trenerze, jakby je trener skomentował, podsumował?
Że tu tak naprawdę to chłopaki podjęli wyzwanie bardzo trudne, bo rzeczywiście przegrywali 1-0 po 25 minutach, potem utrata zawodnika i nie jest łatwo grać w 10, ale dali radę, udźwignęli ciężar tej sytuacji bardzo trudnej i tych trzech poprzednich meczów, które przegrali, nie zdobyli nawet bramki, a tu odrobili straty i pokazali, że mają charakter, mają determinację, potrafią się zorganizować na boisku i wywalczyć bardzo ważne punkty w obecnej sytuacji. Natomiast to jest tak naprawdę dopiero początek. Początek tego, żeby zdobywać dalej punkty, bo to jest bardzo, bardzo ważne.
No właśnie, teraz debiut będzie tak naprawdę przed kibicami w Legionowie. Jutrzejsze spotkanie z Unią Skierniewice. No i trenerze, oni mają z kolei jedną wygraną, jeden remis i dwie porażki. Walka o 3 punkty.
No, myślę, że u siebie to jest obowiązek, żeby dla własnych kibiców, dla własnej satysfakcji grać o 3 punkty. To po pierwsze. Po drugie, my bardzo mocno będziemy skupiali się na sobie. Oczywiście uwzględniamy słabe strony i mocne strony przeciwnika, bo taka jest nasza rola, natomiast będziemy chcieli budować własną tożsamość. To będzie wymagało trochę czasu, ale wydaje się, że z punktu widzenia tego ostatniego spotkania, czyli tego podejścia i cech wolicjonalnych, które chłopaki pokazali, będziemy drużyną z zębem.
Czyli walka, kibice, zapraszamy.
Dzięki.